Karnego. I jego firmóweczka. Super, przechodzimy do wolnego. Oj! Ależ ciężka, poprawi sobie na trzecią. I pięknie. Lecimy sam na sam. Czaruj, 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 czaruj. Opa, pięknie. Położony. Twój zawodnik jest obrońcą z Brazylii, więc spory wybór.
Ej no. Thiago Silva?
Niestety nie.
Wiedziałem, że nie, wiedziałem, że nie. Tutaj pewnie wykonany, pewnie wykonany. Przechodzimy tutaj do wolnego. Uuu, piękny gol! No tu touch. Trudna piła. Jakie przyjęcie piękne. Kego, uuu, super! To takie coś trzeba nadrobić. Sam na sam, sam na sam! Nie, Kego Lasso! Mój zawodnik ma dwadzieścia siedem lat, gra w Bayerze Leverkusen i jest Francuzem. Masz sporo informacji. No. trzy, dwa, jeden.
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiesz? Nie wiem. Niestety panowie będziecie musieli nam pomóc w komentarzach.